Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii WWE 2K22 Universe Mode. Dzisiaj oczywiście zaczynam ostatnią część gali TLC. Zostały nam ostatnie dwie walki, o dwa najważniejsze pasy, można tak powiedzieć. Chciałem coś powiedzieć innego, ale zapomniałem słowa, ale mniejsza z tym. Dwa najważniejsze oczywiście pasy, czyli pas World Heavyweight Championship i pas WWE, o który właśnie teraz będzie walka o pas WWE Championship. I pretendent do pasa, czyli oczywiście Randy Orton, wygrał właśnie, on wygrał z Ricochet na Raw, gdzie właśnie jeśli by wygrał, to miał dostać właśnie walkę z Romanem. Wygrał, dostał tą walkę, ale właśnie wygrał, przypinając Ricochet, który trzymał wtedy, albo nogę miał, nie pamiętam, czy rękę, czy nogę miał na linie, sędzia tego nie widział i w taki sposób wygrał Randy. Ale właśnie jednak GM Raw postanowił, że da szansę właśnie jednak dla Ricochet, żeby jednak mógł wejść jeszcze, można to powiedzieć, do tej walki i żeby ewentualnie to mógł być triple threat. No ale dostał bardzo, bardzo ciężkie wyzwanie, najcięższe praktycznie, jakie się dało, czyli oczywiście Romana Reignsa, więc już wiadomo, co się na pewno wydarzyło i dlatego właśnie ta walka dalej jest walką one on one. Więc na pewno dla Romana dobrze, nie musi się martwić o dwóch rywali, tylko o jednego. Ale i tak na pewno szanse Randy'ego Ortona są większe od wszystkich byłych pretendentów, bym powiedział, Romana, bo jednak tutaj to jest pierwsza walka, w której Romana nie musisz przypiąć czy poddać. Wystarczy być po prostu od niego szybszym i wyjść szybciej po drabinie po pas WWE Championship. Więc no, może naprawdę mieć tutaj dużą szansę Randy Orton. Oczywiście teraz wchodzi mistrz bez pasa. Dziwny widok, nie przyzwyczaiłem się do wchodzenia Romana Reignsa bez pasów. Nawet pomimo, że w Universe Mode tutaj ma jeden, to czasami tak właśnie sobie myślę, że mu brakuje jednego pasa, a właśnie jestem tak przyzwyczajony już, że w rzeczywistości ma te dwa pasy, że nawet w Universe Mode właśnie myślę, że on powinien mieć dwa pasy, bo zapominam właśnie o tym drugim pasie. No też naprawdę to jest niesamowite, jak zawodnik, dawno nie było czegoś takiego, naprawdę bardzo, kilkadziesiąt lat oczywiście, żeby zawodnik tak długo był mistrzem. Jeden pas, pas Universal ma 2 lata, a pas WWE Championship ma jakieś pół roku. Myślę, że będzie miał też rok, bo myślę, że szczerze on najwcześniej na WrestleMania straci ten pas, inaczej tego nie widzę. Ostatnio wygrał z Loganem Paulem, gdzie naprawdę była. Ja szczerze wiedziałem, że to będzie dobra walka. Nie wiem, czy jak inni myśleli, ale wiedziałem, że to będzie dobra walka, bo Logan Paul po dwóch walkach już pokazał, że naprawdę ma talent i naprawdę ciężko pracował i bardzo mi się podoba, jak walczy. I naprawdę ja sam Logana Paula jako osobę, jako youtubera, czy jako właśnie inną osobę po prostu w social mediach, ja też już go lubiałem przed WWE, ale w WWE też widziałem właśnie, że dość dużo osób było tak sceptycznie nastawionych do niego. Nie wszyscy wierzyli w niego i nie chcieli go niektórzy, ale myślę, że powoli właśnie pokazuje każdym właśnie tym, którzy nie wierzyli w niego, Że ma talent, ciężko pracuje i naprawdę może daleko zajść, a on jest też dalej bardzo młody, bo on chyba ma maksymalnie 30, nawet mniej niż chyba 30 lat, więc naprawdę jak na wrestlera jeszcze ma około 10 lat spokojnie tak naprawdę walki i sam Triple H chyba powiedział, że on jest przyszłym mistrzem, więc no to pokazuje na pewno też, że Triple H w niego wierzy, co mi się też naprawdę bardzo podoba. A my oczywiście zaczynamy powoli tą walkę. Randy Orton kontra Roman Reigns. Randy już bardzo szybko idzie po tą drabinę. Nie chce tracić czasu, ale jest tutaj przywitany od razu Big Bootem. Teraz głowa tak, ale to nie najlepiej. Musiało zaboleć. Głowę miał właśnie tak na drabinie tylko. I właśnie te kopnięcia takie, no nie mogło to na pewno być przyjemne. Deadlift Powerbomb teraz w wykonaniu Romana. Roman ostatnio oczywiście walczył z Ceną na Survivor Series, gdzie to wygrał i chyba pokazał właśnie wtedy, że to on jest najlepszy obecnie w Universe Mode. A ostatnia obrona to chyba była walka z Rollinsem na Unforgiven. Kontra Randy'ego, znaczy nie Romana oczywiście. Randy wychodzi poza ring, co on tam znajdzie? Czyżby druga drabina? Krzesło jednak. Ale szybszy będzie tutaj Roman z drabiną właśnie. Drabina już jest tu położona. I suplex teraz. Świetny suplex w wykonaniu Romana, który teraz właśnie ma tutaj krzesło do użycia. I jednak nie trafia, kontruje Randy Orton. Ale kontra teraz znowu Romana. I kolejny big boot od Romana Reignsa. I kolejny teraz uderzenia spadają prosto w głowę Randy'ego, który już krwawi. A propos krwawienia, to Styles chyba, jeśli się nie mylę, był naprawdę mocno rozkrwawiony w tej walce w poprzedniej chyba to było części, nie, nie w poprzedniej, w drugiej części to było. No właśnie nie zapomnę tego, jak jego twarz wyglądała, aż naprawdę było niesamowite, jak mocno aż krwawił właśnie. Kontra nie udało się jednak. I close, nie wiem, czy on nie chciał czasem wziąć tej drabiny, ale ja tu mam plan na tą drabinę. Właśnie w sumie chyba na drabinie trzeba finishera, więc możemy już te plany wykorzystać w tym momencie, bo właśnie nie trzeba tu finishera, żeby rozwalić to. Ale kontruje jednak Randy. Belly to belly suplex. I teraz power punch się nie udał, niestety. Szkoda, bo to było naprawdę dobre. Ale teraz szybko Randy nie widział nawet, jak szybko właśnie Roman wstał.
Kolejne uderzenia. Prosto właśnie tutaj w głowę, która już krwawi. Też ogólnie właśnie tak sobie myślę o tym właśnie, że jestem naprawdę przyzwyczajony do tego, że Roman właśnie ma te pasy. Naprawdę jestem też bardzo, bardzo się cieszę ogólnie, że on dostał taką szansę, bo naprawdę zawsze Romana lubiałem, nawet wtedy jak go większość ludzi nie lubiało, ja go lubiałem i bardzo się cieszę, że teraz właśnie publiczność go docenia właśnie, jak wiadomo, że jak teraz jest heelem, no to przez to też na pewno, ale fajnie, że go doceniają naprawdę i właśnie pokazuje te umiejętności, jakie swoje ma ogólnie, nie tylko w ringu, ale też przy mikrofonie, można tak powiedzieć. Naprawdę fajnie, fajnie widzieć właśnie te Romana, któremu tak dobrze idzie. I naprawdę dziwnie będzie mi w przyszłości właśnie zobaczyć Romana. Naprawdę nie wyobrażam sobie Romana bez pasów. Nie wiem, co on będzie robił bez pasów. Naprawdę to będzie dziwny bardzo widok. No ale się kiedyś wydarzy, kiedyś się wydarzy. I ja myślę szczerze, że to się wydarzy na WrestleMania. Ja myślę, że to będzie tak, że właśnie Rhodes myślę, że na pewno będzie Superman teraz Punch. Rhodes myślę, że na pewno będzie Cody w walce Royal Rumble i myślę, że wygra tę walkę i właśnie z Romanem zawalczy. No i myślę, że to będzie tak świetny moment po prostu, że dadzą to Cody'emu to zrobić, żeby wygrał właśnie z Romanem. Dziwny będzie to widok na pewno. Właśnie widzieć kogoś, kto nie jest Romanem z pasami, ale no to się wydarzy prędzej czy później. Co teraz będzie robił Roman? Suplex. Suplex z samej góry, ale to Reigns ląduje właśnie tutaj na złe obliczenia trochę, bo Reigns wylądował tutaj właśnie na tej drabinie. Nie jest to dobre miejsce, myślę jednak właśnie. Teraz trafiony Randy Orton. Roman wychodzi powoli po drabinie. Widzę, że tu idzie już właśnie Randy. I też właśnie Roman ma finisher, więc nawet nie wiedziałem, jaki ma, a pewnie suplex, tak. Czy Randy nie wyleci jednak, ale trafia tutaj, ląduje tutaj nogami. Ląduje tutaj właśnie nogami na linię, na pewno musiało zaboleć. Ale można właśnie po raz drugi spróbować wyjść po drabinie. Myślę, że trzeba, nie to. Chociaż może właśnie Randy jeszcze też wstaje, więc myślę, że trzeba się upewnić, że Randy tam zostanie dłużej. Ale teraz Lou Thesz Press w wykonaniu Randy'ego Ortona. Kolejne uderzenia. Spadają na prosto na głowę Romana.
I teraz gilotyna jeszcze. Czy to będzie poddanie? Nie będzie w sumie poddanie. Załóżmy, że Randy Orton się nie poddał, tylko po prostu stracił przytomność już. I to był właśnie ten moment, na który Roman Reigns czekał, bo już teraz Randy Orton odpłynął, jego już nie ma, nie ma szans, żeby już wstał. A Roman Reigns teraz zgarnia teraz już pas i to on jest dalej mistrzem WWE. Randy miał na pewno szansę, zdecydowanie, ale jednak to jest Roman Reigns, nieważna jaka stypulacja, on się wydaje nie do pokonania praktycznie. Walczył właśnie Randy. Wydawało się, że może mieć taki swój moment, a ostatecznie to Roman Reigns zgarnia pas i to on jest dalej mistrzem WWE. Zobaczymy, co na niego czeka w przyszłości, na następnych galach. A teraz przed nami już main event dzisiejszej gali. I przed nami już teraz main event dzisiejszej gali TLC. I będziemy oczywiście mieli dzisiaj Triple Threat. Będzie to walka właśnie Triple Threat o pas World Heavyweight Championship. Pierwszy do ringu wchodzi po raz drugi też w sumie będzie do ringu wchodził na dzisiejszej gali Edge, który oczywiście już w openerze dzisiejszej gali zawalczył właśnie z Christianem naprzeciwko Judgment Day. Dość w miarę szybko na jego szczęście się rozprawili. Ale teraz właśnie ma przed sobą większe jeszcze wyzwanie i tu myślę, że jeszcze bardziej chce wygrać, czyli walka właśnie o pas World Heavyweight Championship. Edge może zgarnąć po raz kolejny w swojej karierze ten pas. Musi po prostu być szybszy od swoich dwóch rywali do wyjścia właśnie po drabinie po pas World Heavyweight Championship. I kolejny zawodnik, drugi z pretendentów, czyli oczywiście Rob Van Dam. Rob Van Dam myślę, że szczerze jest faworytem do takiej walki. To jest jednak walka, która mega, mega specjalizuje się właśnie w walkach Rob Van Damma. Taka właśnie walka z drabiną. To Rob Van Dam jest z tych trzech najbardziej znany właśnie z wychodzenia po drabinach i zgarniania nagród. Czy to właśnie walizek, czy to pasów. Więc no myślę, że faworytem jest na pewno Rob Van Dam, a zobaczymy, czy zgarnie to jednak trofeum. I ostatni zawodnik, który będzie powoli zmierzał do ringu. I będzie to oczywiście obecny mistrz World Heavyweight, czyli oczywiście John Cena. John Cena broni swojego pasa i on ma jeszcze cięższe wyzwanie niż Roman Reigns, bo nie jednego, a dwóch przeciwników ma w walce oczywiście o ten pas. Zobaczymy, kto ostatecznie da radę zgarnąć to trofeum. Czy John Cena dalej będzie mistrzem, czy jednak właśnie to nie on będzie. Zobaczymy. Wszystkiego się dowiemy właśnie już w najbliższej przyszłości, jak za chwilkę właśnie zaczniemy tą walkę. Myślę, że właśnie faworytem może być Rob Van Dam, ale zobaczymy ostatecznie, jak to się skończy. Kto ostatecznie zgarnie pas World Heavyweight Championship.
Edge, Rob Van Dam, John Cena i można zaczynać powoli. Zaczynamy tą walkę. Cena od razu atakuje właśnie Rob Van Damma. Edge w narożniku tauntuje. No będzie naprawdę tutaj właśnie ciężkie wyzwanie dla Ceny, zwłaszcza przez to, że wystarczy właśnie, że on będzie na przykład leżał gdzieś na ziemi i może to się właśnie wszystko rozwiązać pomiędzy właśnie Rob Van Dammem a Edge'em, bo taka jest duża możliwość. Edge właśnie wydaje się, że ma też nie najłatwiejsze wyzwanie, no bo właśnie on już jest troszkę podmęczony po tej pierwszej walce, ale myślę, znając Edge'a właśnie, że on nie będzie brał żadnych wymówek i że będzie walczył do samego końca. Clothesline teraz i Rob Van Dam wypada poza ring. Edge teraz od razu krzesłem uderza właśnie Rob Van Damma. Teraz już łapie to krzesłem, albo bardziej Edge łapie Cena, ale szybko kontruje właśnie tutaj Edge znowu, który chyba będzie zmierzał po stół. Czy jednak nie? Nie wiem, po co on idzie szczerze, ale mniejsza z tym. Reverse suplex teraz w wykonaniu Ceny. Edge nie wiem, czy idzie po tą drabinę, czy nie. Nie wiem naprawdę, co kombinuje Edge. Nie mam pojęcia, co on robi, ale wiem, co Cena będzie robił. Oczywiście, że musiałeś przeszkodzić. No, musiał to zrobić. Czy będzie to jeszcze ta opcja? Jak nie będzie opcja, to szkoda, że Rob Van Dam to przeszkodził, bo to jest fajne miejsce no właśnie, żeby tutaj rzucić tą drabinę. Teraz może się uda, może Rob Van Dam się, nie Rob Van Dam, a Edge właśnie się skupi na Rob Van Dammie. I teraz mamy właśnie rozstawioną tutaj drabinę, która będzie fajnym właśnie miejscem na, żeby tutaj ktoś poleciał przez tę drabinę. Edge teraz seria uderzeń. I jednak kontruje go Rob Van Dam. Rob Van Dam teraz pokazuje też właśnie to, z czego jest znany oczywiście. Teraz za to wyleciał właśnie Cena, ale nie udało mu się trafić za dobrze tutaj. Rob Van Dam tak jak na razie myślę, że najlepiej wygląda w tej walce. Tutaj troszkę ścisk mały jest. Rob Van Dam teraz raz uderzył właśnie Edge'a i wrzuca teraz drabinę do ringu. A świetnie, teraz springboard leg dropkick bardziej. Naprawdę szybki jest Rob Van Dam i to pokazał po raz kolejny.
Kontra Ceny. I teraz body splash. Nie to, nie to. To miało zostać, to miało zostać. Właśnie, niech zostanie to sobie. Nie wiem, bardziej się właśnie tym zajął. I będzie starcie na samej górze teraz. Kontra jednak Ceny. Kontra Edge'a. Kontra Ceny. Który pierwszy z nich spadnie w dół. Kontra znowu Ceny. I będzie, co będzie? Suplex będzie? Myślałem, że Attitude Adjustment powinno być. Ale suplex i wypada z ringu kompletnie Edge, aż to musiało zaboleć. To zdecydowanie musiało zaboleć. Rob Van Dam zaraz łapie, to łapie właśnie drabinę. Jednak kontra w wykonaniu Ceny. I teraz RVD wylądował właśnie tutaj poza ringiem. Co zrobi Cena? On potrafi też latać i body splash prosto tutaj właśnie w drabinę. Świetnie to wyglądało. Pada też tutaj stół rozstawić dobrze, komentatorski. Cena tutaj zniszczył, można tak powiedzieć, plany Edge'a zdecydowanie. Świetnie to teraz zrobił. I rzucony na liny Cena teraz. I headbutty, tak, seria headbuttów od Edge'a. I wypada poza ring teraz na chwilę Cena. Zostałem w ringu Rob Van Dam i Edge, co oni tutaj wykombinują. I jeszcze elbow drop jeszcze od Edge'a. I będzie próba speara, czy zobaczymy pierwszy spear w wykonaniu Edge'a w tej walce. Nie trafia, trafia DDT praktycznie tam właśnie na krawędź stołu, ale za to może zobaczymy właśnie 5 Star Frog Splash. Jednak nie, bo powoli wstaje Edge, więc nie zobaczymy 5 Star Frog Splashu. To jest taki ruch, który mi się z Finlayem czy Mr. Kennedym kojarzy. Dość w sumie. Body Splash teraz. I clothesline jeszcze tutaj. Łapie Edge teraz drabinę.
I jeszcze zostaje tutaj stołem. Kolejny mamy stół tutaj. I wszyscy tutaj się tylko uderzają różnymi rzeczami. RVD nie, jednak nie. Myślałem, że będzie już po drabinie wychodził. DDT teraz tutaj Cena ląduje tutaj na tych metalowych nóżkach właśnie tego stołu. I headbutt teraz od RVD'ego. Jeszcze nikt ani razu nie zapełnił tego jednego przynajmniej kwadraciku, to też jest ciekawe, to znaczy, że ta walka jeszcze jest daleka od końca. Cena wyrzuca jeden stół. Suplex teraz będzie RVD'ego. Nie to chciałem, nie to chciałem. Ale trafia i trafia. No dobra, może być. Ja chciałem zrobić suplex właśnie na ten stół, ale nie udało mi się. <laughs> Nic, teraz nieźle to wyglądało. Rob Van Dam sobie wychodzi na górę, a po prostu właśnie zdzielił go jednym takim uderzeniem Edge i już leży właśnie znowu RVD. Headbutty teraz od niego. RVD próbował się wyrolować, ale właśnie jest tutaj Cena. Body splash nie udał Cenie właśnie. RVD teraz tam wychodzi. RVD teraz właśnie już tutaj. Nie będzie jednak jeszcze ani jednego zapełnionego kwadraciku. Electric Chair Driver. Wyrzucony teraz jest? Nie, jednak nie. I RVD teraz łapie Cenę, który kontruje oczywiście. Kontra za kontrą czuję właśnie, żeby ta walka była. Kontra znowu właśnie. Wypada teraz RVD poza ring. Wiadomo, co Cena może tutaj zrobić na tym właśnie stół. Chciałem właśnie tutaj go wyrzucić. Attitude Adjustment przez stół, ale nie udało się. Kolejny stół teraz bierze RVD. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo właśnie <laughs> teraz go łapie. Łapie go tutaj Cena.
Co by tutaj zrobić? Czy zrobić to, czy kontruję RVD, więc nie będę mógł nic zrobić. RVD, Edge już się tam biją właśnie. Cena tutaj jest. Cena rozstawia stół. I akurat to pięknie zrobił John Cena. A jednak nie, kurde, ja myślałem, że on zrobi suplex. Ale to było piękne, jeszcze ten stół tutaj się rozleciał. Znowu, no nie wierzę w tego Edge'a. Po co wrócił on, żeby rozwalić tylko ten stół? I spadł ostatecznie Edge właśnie. Na chwilkę trzeba właśnie tutaj zrzucić RVD-ego. Czy to jest możliwe, żeby RVD poszedł tam? Nie jest możliwe, bo on musi... Po co bierzesz ten stół? No ja nie rozumiem, po co bierzesz ten stół? Kontra Ceny teraz. I wychodzi po drabinę. Na drabinie <laughs> znaczy po pas. Znowu kontra. Tym razem Cena tutaj schodzi właśnie już na dół. Alabama Slam się nie uda. Powerbomb się za to uda. Zostaje każdy zdzielony praktycznie stołem. Irish Whip wypada teraz Edge. Clothesline teraz od Cena jeszcze. No po co on tak szybko wstał? Przeszkadza mi, dobra, ale wmieszał się tutaj znowu RVD teraz. Nie to chciałem zrobić. No dobra, ty się RVD, no nie mogę go złapać nawet. Kontra. German teraz suplex. Ale szybko wstaje Cena. I teraz on znowu kontruje. Dobra, trzeba teraz iść. A jednak nie, Edge nie da rady stamtąd. Chyba nie da rady stamtąd. A jednak da rady.
Kontra za kontrą praktycznie tutaj tylko. I zleciał w końcu Edge tutaj, musiał w końcu zlecieć. Czemu ta gra mnie nie słucha? Chcę zejść właśnie. Wstawaj RVD, wstawaj, wstawaj. Chciałbym w końcu kogoś właśnie wrzucić tutaj. No nie mogę tego zrobić. Tak bym chciał. Dobra, tylko teraz nie ma czasu właśnie na to, bo tutaj Edge. No dobra, udało się to w miarę szybko. Pójdziesz w ten stół. Prędzej czy później RVD pójdziesz w ten stół i zobaczysz to. Teraz czuję, że on pójdzie już przez ten stół i już teraz się mu nie uda wyjść z tego. Czemu ja go nie mogę tutaj? No nie rozumiem tego. Dobra, no w końcu teraz, ale oczywiście, że kontruję. Czemu ten RVD tak? Normalnie mi się praktycznie za każdym razem udaje to zrobić, tak teraz on to musi za każdym razem kontrować. Myślałem, że on pójdzie tutaj. Trzeba zatrzymać Edge'a, który jest już teraz bliżej tutaj, żeby zgarnąć to trofeum. Body splash teraz. Seria kolejnych uderzeń. I jeszcze clothesline się nie udał. I German suplex teraz od RVD'ego. RVD teraz wychodzi. To może być świetna okazja dla RVD'ego, ale jednak nie trafia. Dokładnie trafia właśnie w nogi Ceny. Liczyłem, że właśnie RVD mi tu przyjdzie i zrobię mu znowu nie suplexa, tak, suplex ma Cena. I po raz kolejny skontrowany w bardzo łatwy sposób jest RVD. Elbow drop za to teraz nie trafia. I clothesline wypada z ringu. Edge teraz tutaj super kick. Klikałem, dziwne, że nie byłem szybszy, bo ja klikałem wcześniej ten właśnie finisher, ale teraz będzie za to sharpshooter. Czy nie, w sumie to nie jest sharpshooter, ale jest submission w wykonaniu Edge'a. Cena jednak wątpię, żeby nawet w takim momencie się poddał, ale trzeba szybko właśnie z tego wychodzić, bo RVD właśnie tu będzie wychodził po drabinie. Blisko już było. I będzie powerbomb teraz. Wypada z ringu Cena. Edge musi teraz wyrzucić właśnie RVD'ego.
I to może być kontuzja Rob Van Damma, a to może być moment. I to chyba będzie moment Edge'a. To jest moment Edge'a. Edge wygrywa. Edge jest mistrzem World Heavyweight. Po niesamowitym triple threacie Rob Van Dam kończy z kontuzją, Cena kończy bez pasa, a Edge kończy oczywiście ostatecznie z pasem World Heavyweight. I tak się kończy powoli właśnie gala TLC. Niesamowite to było starcie, niesamowity main event. I kończymy właśnie w sposób jeszcze taki, że mamy nowego mistrza World Heavyweight. Dzięki wam za oglądanie. Do zobaczenia już w kolejnych odcinkach. Cześć!